Hejka, tutaj Panda Momio, a w dzisiejszym odcinku chcę Wam ogłosić konkurs na białą bluzeczkę Drip, taką jak widzicie na ekranie. I żeby wygrać tą bluzeczkę Drip, po pierwsze trzeba subskrybować mój kanał, tak. Po drugie trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz pod filmem Why Love Me Meme. Trzecim punktem jest napisanie komentarza ze swoim nickiem i do tego napisanie jakiegoś rymu do, uwaga, teraz pokażę Ci jakieś słowo na ekranie. Właśnie tego rymu musicie napisać, do tego właśnie musicie słowa napisać rym. I to właściwie wszystko. Wyniki będą 21 czerwca, także wyczekujcie. I postanowiłam, że pierwsze miejsce zajmie osoba i ona dostanie bluzkę drip, a drugie miejsce czapeczka drip do wygrania, także mam nadzieję, że weźmiecie udział i co? I powodzonka!